Siema kochani, w tym odcinku chciałabym tylko wam powiedzieć o naszym kanale trochę i co będziemy nagrywać. Ogólnie nagrywać paradokumenty różne, no i historyjki Roblox. I tak nie będziemy też często nagrywać, ponieważ jesteśmy kuzynostwem i jednak tak często się nie widzimy. Więc będą bardzo rzadko. Ale na sam początek jeszcze chciałabym tylko powiedzieć, czy byście mogli dać suba i łapkę w górę. Nie będą te filmy też zbytnio tak dobrze zrobione, ponieważ to są nasze pierwsze filmy i też bym musiała dobre te kupić, takie jak mikrofon lub kamerkę. No i co jeszcze mogłabym powiedzieć? No tak naprawdę mamy też TikToka, TikToka też podamy, ale to już w późniejszym czasie.
Nie, TikToka nie podam. Ja nie podaję TikToka.
W późniejszym czasie.
Nie. W żadnym czasie.
Dobra, to na tyle chciałam tylko powiedzieć. Nara.